Chciałam nadmienić, że te kontenery dwa są prywatne. Kontener firmy Proline, prosimy nie wrzucać śmieci. Następny kosz, prywatny kontener firmy Proline, prosimy nie wrzucać śmieci. I administracja wysłała takie pismo, że będą pobierać opłaty za śmieci niesegregowane 52,99 i nie mają prawa, kurwa, odtrącać pieniędzy, ponieważ administracja nie dała śmietników, które mają być, kurwa, do segregacji, tylko są te śmietniki, które były od początku w 2007 roku, trzy kontenery, które, kurwa, nie powinny być, a powinny być takie śmietniki, które są do segregacji. Więc jeżeli, kurwa, administracja chce otrącać nam, wszystkim mieszkańcom, lokatorom 52,99, to mieszkańcy i lokatorzy powinni spiąć dupę zasraną i iść z tym do sądu. A nie, kurwa, zgadzać się na to, kurwa, żeby administracja pobierała, kurwa, kradła pieniądze 52,99 groszy za niesegregowane śmieci, których, kurwa, nawet koszy nie ma, które powinny być, kurwa, do segregacji. Więc my jako administratorzy, kurwa, lokatorzy nie mamy jak nawet, kurwa, segregować tych śmieciów, bo, kurwa, są śmietniki te, które były od 2007 roku i administracja żadnych, kurwa, śmietników nie przywiozła. A to jest ich zasranym obowiązkiem, kurwa, żeby śmietniki dać odpowiednie do segregowania śmieci, kurwa. I to udostępnię, kurwa, na YouTube i wszędzie.